Ostatnie badania Eurostatu wskazują, że blisko dwadzieścia procent Polaków nie zna hymnu własnego kraju. czterdzieści procent nie wie, kto jest jego autorem. Postanowiliśmy sprawdzić, jak na tle tych wyników plasują się łodzianie.
Robimy taką sondę, czy łodzianie znają hymn Polski. Czy pan zna?
No oczywiście.
A pamięta pan, kto jest autorem słów?
Pamiętałem, ale już mam siedemdziesiąt lat.
Nie, nie jestem patriotką niestety.
Czy znacie państwo hymn polski? Znasz hymn polski?
No znam.
A potrafisz nam zaśpiewać?
Nie, ja nie chcę śpiewać.
On nie chce nosić wstydzi.
Mógłbym, ale nie mam czasu.
Przykro mi.
Ale to byście zaśpiewali na dwa głosy.
On nie umie śpiewać.
E, tam.
Jeszcze Polska nie zginęła.
Póki my żyjemy.
Co nam owca przemądrzała, z szablą odbierzemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem złączył się z narodem.